Witam z powrotem na moim kanale. Będzie to ostatni filmik o zielonym maluchu. Zaczynamy. Ostatni prawdziwy filmik z zielonym maluchem był już 3 miesiące temu. Był to filmik, w którym próbowałem zamienić alternator i się tak wydawało, że się wszystko pozytywnie udało. Udało się zainstalować, udało się pojechać nakręcić filmik, ale jak chciałem jechać do domu, nagle usłyszałem wielki hałas od silnika, to od razu wyłączyłem samochód i poszedłem sprawdzić, co się tam dzieje. Niestety tam niczego nie zauważyłem, zobaczyłem, to postanowiłem, że musiałem coś zrobić źle przy instalacji alternatora. No to stoję tam, gdzie kręciłem film. Dobrze, że to tylko trochę więcej niż kilometr od domu było, to dystans nie był wielkim problemem, żeby odholować malucha. Ogólnie maluch jest bardzo lekkim samochodem, nie potrzeba Bóg wie jaki wielki samochód, żeby go odholować. Ale ja sobie dla siebie to zrobiłem bardzo, bardzo ciężko. Po pierwsze, nie spytałem się o pomoc. Po drugie, miałem genialny plan, że odholuję malucha używając mój rower. To się oczywiście nie udało, kto by się spodziewał, ale miałem drugi następujący plan, taki następny genialny plan, że odholuję samochód samemu. Wziąłem tą linkę do odholowania, towing rope, polskie słowo mi brakło, przepraszam. Jak widać na klipie, obwiązałem wokoło moich biodr i tak odszlepowałem malucha. Udało się. Druga osoba by była potrzebna, to by było łatwiej, ale udało się. Trwało to godzinę, 800 metrów godzinę czasu, ale w końcu mogłem odstawić malucha znowu w garażu. Tam sobie stał przez następne parę tygodni, miesiące. W międzyczasie szukałem na internecie alternatory, kupiłem, który tam parę dni później dojechał do Austrii. Zanim spróbowałem drugą instalację, sprawdziłem, czy wszystkie części są, które są potrzebne. Napisałem w różnych forach pytania, co zrobić, dlaczego jest ten problem. I w ciągu paru minut otrzymałem pierwszą i bardzo dobrą informację. I było to, że tam nie było żadnego problemu z alternatorem. Wszystkie części były. Zainstalowałem prawidłowo, znaczy tak prawidłowo jak się dało. Problem był właśnie z wiatrakiem. Mam nadzieję, że widać. Na zdjęciu widać, że to miejsce, gdzie alternator siedzi, już jest bardzo okrągłe, bo wiatrak został tak zużyty przez ostatnie 28 lat, które maluch ma. To powinno tak wyglądać.
To wyglądało na zdjęciu, jak było widocznie okrągłe i dlatego obojętnie jak bym zainstalował alternator, on by nie działał, by nie ładował akumulatora. I ten odgłos, który był, był właśnie, bo wiatrak był luźny. No to jedyne i logiczne rozwiązanie tego problemu by było malucha zawieźć do warsztatu. Oczywiście znowu następne holowanie. I z tą myślą sobie dałem parę dni czasu, żeby pomyśleć, co będzie następny chapter dla malucha. I właśnie w tych parę dniach postanowiłem, że jest czas się rozejść z zielonym maluchem. Dlaczego to trwało w sumie 6,5 lat? Jak mówiłem, decyzja nie była łatwa. Maluch był bardzo dobrym samochodem, nie psuł się przez najdłuższy czas, którego miałem tego malucha. Dopiero w ostatnim roku, 2021 roku, musiałem zainwestować więcej pieniędzy. Było to 1000 euro za części zapasowe i 1000 euro za naprawę, żeby przejść właśnie ten przegląd techniczny. Wiedząc ale, że w przyszłych latach musiałbym zainwestować o wiele więcej pieniędzy, bo niestety korozja już jest tam na bardzo ważnych częściach samochodu, które jakbym nie pozbył się tej korozji, to by przegląd techniczny po prostu nie przeszedł. I dlatego dla mnie ta decyzja się rozestać z maluchem, z zielonym maluchem jest jedyna i logiczna. Oczywiście nie jest to niczego pozytywnego, ale z drugiej strony widzę w tym właśnie coś pozytywnego, bo to mi, mam nadzieję, wreszcie pozwoli na to, żebym robił dalej z tymi projektami, które już od wielu, wielu lat chcę zrobić przy pomarańczowym maluchu. Oczywiście pierwsza myśl jest tutaj o wnętrze samochodu. Może to się wreszcie uda, ale zobaczymy, czy czas pokaże. Zanim zakończę ten filmik, krótko chcę jeszcze opowiedzieć historię zielonego malucha, ale zaczniemy z pierwszym krótkim klipem, który nagrałem, jak kupiłem malucha i go pierwszy raz odstawiłem u cioci w garażu.
To było w 2015 roku. Zanim kupiłem Malucha, to kazałem zrobić przegląd techniczny, żebym po prostu wiedział, że wszystko jest w porządku. Przegląd techniczny się udał i oczywiście to mnie bardzo pocieszyło. Jak kupiłem samochód, miał trochę więcej niż 19 tysięcy kilometrów przejechanych i w tych 6,5 latach mi się udało dodać następne prawie 16 tysięcy kilometrów, co jest wielkim sukcesem, bo ja większość czasu tylko jeździłem w Linzu albo w okolic Linza. Najdłuższa i najprzyjemniejsza trasa, którą miałem maluchem, to było właśnie jak wracałem w 2019 roku z Polski. Zielony maluch był na naprawach i jako prezent dla samochodu i dla siebie postanowiłem wrócić samemu, bo przedtem zawsze samochód był na transporterze i to tam mnóstwo pieniędzy kosztowało, ale obojętnie. W 2011 roku miałem podobną podróż. Wtedy też kupiłem takiego tuningowanego malucha i bez przeglądu technicznego go kupiłem i postanowiłem wracać do domu przez Niemcy. Nie była to moja najlepsza decyzja, którą kiedyś zrobiłem, postanowiłem, bo jechałem i po 4, 4,5, 5 godzinach postanowiłem zjechać na przerwę i zatankować. I nagle słyszałem wielki odgłos od silnika. Widocznie ja mam problemy z silnikami od malucha. I zobaczyłem, co tam się dzieje i zauważyłem, że śruba od kolanka, która trzyma rurę wydechową do silnika, się złamała, druga jeszcze była na miejscu. No to zadzwoniłem po pomoc drogową, która przyjechała w ciągu 45 minutach, może godziny. Wkręciła mi większą śrubę, żebym mógł dalej jechać. W tym momencie postanowiłem, że nie będę słuchał radia. Nie wiem, dlaczego tą decyzję zrobiłem, ale tak było. No to jadę dalej. 8-9 godzin później wjeżdżam do Austrii i postanowiłem, że włączam sobie radio, bo już nie chce mi się słuchać silnika od malucha. No to 5 kilometrów później, parę minut później słyszę następny wielki hałas od silnika. Zjeżdżam z autostrady i patrzę, co się tam dzieje i zauważyłem, że nie tylko mniejszy problem, tylko wielki problem, bo rura wydechowa eksplodowała w całości. No to stoję, nie wiem gdzie jestem, przy drodze, ale miałem wielkie szczęście, bo w ciągu paru minut jakiś pan się pojawił, pomógł mi, zaspawał mi tą rurę w jego warsztacie, który był może tam 3 km dalej, to tam jakoś dojechałem. I cała ta podróż trwała 13 godzin, ale w sumie dojechałem do Austrii. To był ten moment, w którym postanowiłem, nigdy więcej nie będę jeździł albo wracał maluchem i na pewno nie bez przeglądu technicznego. Trzymałem się przy tym wielu, wiele lat, aż do 2019 roku, jak właśnie wróciłem zielonym maluchem. To była ta najlepsza podróż, którą będę pamiętał jak najbardziej, jak najdłużej. I na tym pozytywnym chcę też zakończyć ten filmik. Jak mówiłem, nie jest to nic pozytywnego ogólnie, ale też w tych negatywnych rzeczach trzeba coś widzieć pozytywnego. I zobaczymy, co czas pokaże. Dziękuję Wam za uwagę. Proszę o te lajki, komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia, pa pa.